Siema widzowie. Kolejny odcinek z tego parkura. I próbuję najpierw to przejść. No bo w sumie niczego innego do przejścia. Nie mam czy... Mógłbym coś innego przejść. Cofnąć się. Coś tam się zarabia niby, ale mało. O kurde. Żartuję, łatwy. Easy. Zostawcie słupkę. Uff. Łapkę. Bo ja lubię łapki. Wiecie? Czemu ja ginę? Przecież nie dotykałem lasera. Ole. Nie. To był. Ja chwilę do was wracam. Dobra. Ogólnie będzie ciężko. Dobra. O. To jest takie ciężkie w ogóle. A tam będzie już pomarańczowy kolor. Dobra. I teraz by się udało. Nie no. To się w... Nie, widzowie, a wiecie, co jest w tym najgorsze? Z... <coughs> O Jezus. Zaraz się wkurzam. Jezus Maria. <coughs> No wytrzymam. Ja za chwilę nie wiem. Ja za chwilę sobie doładuję Robuxy, by ten poziom skipnąć. Mm. Jezu. To jest ciężkie. Ej, ja tego nie dotknąłem teraz. Dobra, udało mi się. Dobra, to nie jest jakoś najcięższe. Co to jest? Ej, to w ogóle się da zrobić? Pewnie się da, ja jestem nobem po prostu w sto sześćdziesiąt.
O, jedno się udało. Drugie się udało. No. <laughs> A już trzy minuty odcinka minęło, ja zrobiłem już cztery stage. No, włączam caps locka. I co my jestem noobem? No w sumie pasuje do mnie. W Robloxa na pewno pasuje do mnie. No już nie jestem noobem. O Jezu. Pewnie zobaczyliście, że mało nagrywam prawdziwego życia, prawda? Może dzisiaj nagram coś z prawdziwego życia. Jest. O Jezu, jakie to ścincie. O Jezus. Jezu, mnie dam. Ja już się tak wkurzyłem na tą grę. Spokojnie. Nie drzyj się jeszcze. Spokojnie. Juchu wreszcie. Co to? Przecież to mnie miało do przodu i się nie wydupiać mnie na dziesięć tysięcy milionów kilometrów do góry. dziesięć tysięcy milionów kilometrów? Nie istnieje taka liczba chyba. No w sumie na pewno nie istnieje. O Jezu, coś takiego łatwego. No, no może nie jest najłatwiejsze na świecie. O no. Co ja robię? Jest. O, bo to jest dołu. Będzie jeszcze ciężej. No o to mi chodziło. O to mi chodziło. Dlatego nie, dlatego nie lubię nagrywać obby.
Nienawidzę swojego Robloxa. Mam nadzieję, że to słyszeliście, widzowie. Dobrze? Nie, no nie. Jezus Maria. Już mi się tak nie chce. O, chciałem teraz dzisiaj chociaż do setnego poziomu dojść. O. Nienawidzę tej gry, widzowie. Ja po prostu tej nienawidzę gry, no. Gówno najgorsze. Sorry, że tak mówię, ale już dostaję depresję z tą grą. Od samego początku to ja mogłem zrobić. Nie, nie. Chociaż coś prostego wreszcie. Nie wytrzymam. Depresji dostałem. Ja za chwilę wkurzę się, dostanę nerwicy. Nerwica to chyba nie jest przekleństwo, prawda? Chyba nie. Proszę, proszę się jakiś ułatwiec kupić. <laughs> Proszę jakiś ułatwiec. Nie trader, ułatwiec jakiś. Co mi tutaj może pomóc? Co to daje? Pewnie nic mi to nie daje, ale kupuję. Co mi to dało niby? Mhm, to mi to daje. To ten głupi trade mogę sobie kupić. Widzowie, po prostu dostaję depresję już z tą grą. To będzie na wszystko w dzisiejszym odcinku, pa widzowie.